Policja Grodków, słucham.
Dzień dobry, proszę pana, dziecko mi się dusi, co mam robić?
Proszę, proszę, prze, proszę nachylić dziecko, halo.
Tak.
Proszę się uspokoić, proszę nachylić dziecko do przodu, głową do dołu po prostu, żeby wykrztusiło.
To.
Są,
Halo.
Tak.
Proszę nachylić dziecko głową do dołu i spróbować, jest, poklepać po plecach.
No, jest.
Dziecko ma ile lat?
Dwa lata, ma gorączkę, dostał syrop przeciwgorączkowy, go chyba nie może połknąć.
Yy,
Halo.
Tak jest.
oddycha.
A jeszcze?
Nie, nie wiem, jest cały silny, wie pan co? No, zbierają tam na to chleb.
Yy,
Halo.
Tak jest.
yy,
Proszę, proszę, proszę nacisnąć na...
Zaczął oddychać.
Halo.
Tak.
I co, oddychać? Halo.
Tak jest.
oddycha.
Oddycha dziecko? Proszę
On harczy, harczy strasznie, jest cały siny.
Oddycha. Harczy. To proszę nachylić dziecko tak, żeby, żeby głowę miało niżej. Po yy,
prostu, żeby...
Głowa do góry, tak?
od, oddycha.
Bardzo.
Oddycha już? To na bok proszę ułożyć dziecko. Jak oddycha, to na boczek proszę u, u ten.
Tak.
Ułożyć
Dziecko. Płacze już?
No coś zaczął marudzić.
się rozgięło.
Yy, I sinieje całe. Grodków. Tak.
Tak, tak zaczął oddychać.
Oddycha.
No, jest czerwony już, robi się czerwony już.
Tak.
Tak.
Tak. Nie wiem, proszę panią, jak się nazywa, bo nie mam czasu tego spisać. Bo ja mam panią na słuchawce cały czas. Przepraszam bardzo. Halo, oddycha już.
Tak, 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 jest czerwony, ten.
Dziecko. To proszę na boczku ułożyć dziecko.
Dobrze.
Proszę na boczku ułożyć dziecko, dobrze?
Dobrze. Łóżko na boku.
Zaraz karetka tam do was przyjedzie.
Dobrze.
Wróciły, wróciły już wszystkie te?
Yy, czynności życiowe.
Tak, tak, jest czerwony, tak jest czerwony, już zaczął coś marudzić.
Dobrze, zaraz tam do was przyjedzie karetka. Czy potrzebuje jeszcze pani jakiejś pomocy ode mnie?
Dobrze, dobrze. Nie.
Ale nie, dziękuję ślicznie, naprawdę.
Jakby coś było, to...
Proszę jeszcze raz dzwonić tutaj do mnie.
Dobrze?
Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo panu.
Proszę, bo do...
To pani zadzwoni, ja chcę dzwonić, bo z pogotowia będą do pani dzwonić.